Nie wiedzą, co to czystość, eliminuję z miejsca mentalne niewolnictwo. Wygrywa twoja słabość, a ty jesteś tak blisko czasem. Też mam dość, lecz dalej podążam, na nic twoje żale, dla się pogrążam. Sam ja nadzieja, promienie słońca, WDC, powtarzam bez końca.
A wodę dać? Tak?
Czemu ten ma się? Pracuj ciężko dnia każdego, trening czyni mistrzem. Dużo w tym dobrego, pierwszy krok to początek, by osiągnąć szczyt.
Główny sprawca.
Witam, witam. Trochę mamy za mało gości dzisiaj tak naprawdę. W przyszłym roku będę się musiał skupić jednak na tym, żeby bardziej jednak rozpropagować wśród właśnie dom pomocy i myślę, że wtedy będziemy mogli sprawnie tutaj wydawać wszystkim potrzebującym.
Ale co? No, żeby rozpropagować chyba. Super w ogóle, wiesz, że jakby w urodziny tak chcesz spędzać czas, a powiedz, skąd taki pomysł?
Jak miałem 40, to zrobiłem grubą balangę dla przyjaciół, dla rodziny i tak dalej, ale później jak kończyłem 41, pomyślałem sobie, kurde, no teraz trzeba już zrobić coś dla innych. Więc jakby przyjąłem w drugą stronę, że tak powiem, karmę. No dużo dostawałem prezentów wcześniej, teraz chętnie sam rozdaję.
Super.
To jeszcze nie mogiła, z czasem się zapomina. Miłość jak dzwon, po prostu się urywa. Wytrzyma przyjaźń, bo zwyczajnie jest prawdziwa. Choćbyś się znalazł na świata końcu, byle jakim dworcu, nieważne skąd i nieważne gdzie. Ważne co masz w sercu, a drogi są dwie. Czy już wiesz, którą wybrać chcesz? Jeżeli lżesz, z mych oczu precz. Nie chcę już cię znać, bo nie chce mi się chcieć. Mentalny śmieć, utylizuję wnet.
Proszę pana, szarpiemy tutaj mięso.
Naturalności sens, dźwięki słowo, za przewodnika weź, leć po swojemu leć i z tobą dobra wieść. Śmierdząca pleśń leży na twoim szlaku. Uważaj, lecz z twarzą, dzieciaku.
Proszę. Cebula też domowa, z ogródka i domowe ogóreczki. No tak to pięknie wygląda. To jest
Bydło i pobity.
tutaj.
Tutaj jest podziemia, kładki na szybko, takie większe, że później może nie być czasu.
Dobra. <laughs>